Siemanko, tutaj The Gaming Fabian, a ze mną z różnych gier. To zostawcie 3 łapki w górę, subskrypcję z dzwonem oraz komentarz i lecimy, nie? Z rundą. O, to akurat zaczęli. Oczywiście Blondi też będzie nagrywała, ale bez głosu niestety. Musicie ją jakoś zmusić. Boże, jeszcze tu nic nie zrobili. Od deska. O kurde, co to za skin? Przy głównym wejściu kampi jakby co. O, ktoś go zastrzelił. Tam gdzie położyłem deskę, to jest żółty klucz. Ja mam ręce. Klucz francuski, nie? O, tutaj jest pomarańczowy klucz. Tam gdzie, wiesz, gdzie tam się drugi raz używa, nie? Ty poidzie. Więc uważaj. Jednak nie idzie. Chłop będzie w ten, przy wejściu kampił, nie? To taki debil z niego. Że ja pierdzielę, panie. Chłopie, gdzie ty kurde kampisz? Bombaryło. Gdzie to bombaryło? Tam je bombaryło. Ja pierdzielę. Chodź, bombaryła, chodź. Chodź, bo zaraz czekać na ciebie będę. Chodź. No chodź. Azor, do nogi.
Dobra, czekaj.
Azor, do nogi. Pa, idzie. Pa, pułapkę dał. O skurwysyn. Masz tu mojego kolegę. Bieraj go. Gryź go. Gryź go. Azor, gryź go. Chodź tu. <clears throat>
No
Gdzie? Azor. Do nogi. O, dobrze, Blondi. Jeszcze biały kluczyk. Babo, nie zabieraj. O ty kur... A, to nie ty byłaś, to jakaś baba go zastrzeliła. Myślałem, że ty miałaś broń, nie? To ja jeszcze poszukam amunicji. Bo gdzieś jeszcze może być. I może się uda nam ograć typa. A tam jest ammo, czy nie? Nie, nie ma. Kurde, już nigdzie amunicji nie ma, naprawdę. Ty, tung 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 sahur mi wysłał zaproszenie do znajomych. Przyjmuję. Tung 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 sahur dodał mnie do znajomych. Ty, już amunicji nie ma w ogóle. Znaczy się sras, człowieku. O kurde, amunicji to nie ma. No jeszcze gdzieś powinna być ta amunicja. A nie, że tak już od razu wszystkie wykorzystaliśmy amunicję. A ty żyjesz? No chodź, Azor.
Dobra, udało mi się, uciekłem. O, chcę być sam, ale twoje wspomnienia nadal mnie dręczą. Zarąbiście. Spoko, ja też jestem uparty. Że mi się czasami nie chce nagrywać. A żeby... O Boże, co za tung tung! Żeby tutaj nas Blondi tutaj, żeby nagrywała z głosem, to musi być 30, od 20 do 30 łapek w górę. Nie? Blondi? Myślisz, że się uda, czy nie? Te 30 łapek.
Nie, nie. Nie, nie.
O, to ten skin, co my mamy. My to nagrywamy w czwartek, nie, jaki kurde czwartek? W niedzielę, a się pojawi w okolicach czwartku, piątku. Kurde, ktoś użył tego żółtego klucza? Nie. To gdzie ten żółty klucz? Kto ma żółty klucz? Bo tam kurde przejście było, jest tam otwarte, ten safe nie jest otwarty, a ktoś kurde wziął żółty klucz. No tam tylko pomarańczowa karta leży. A ktoś ma żółty klucz. Nie wiem, co mówisz do mnie, bo zacina cię. Nie gadaj, że tylko my zostaliśmy. A nie, jeszcze tam typy chodzą. Pan George go goni! Albo bardziej ją. Jeszcze ktoś kurde zapewne nosi niebieski klucz. No tam ma żółty. Nie wie, gdzie go użyć. Czekaj, niebieski klucz.
Otwórz mi te drzwi. O, dziękuję.
Tylko typ na mnie sfokusowany jest. Tylko jeszcze... A, to już wszystkie, dobra. O, no fioletowy pan Pała mnie goni. Uważaj! O Boże! Prawie by cię zabił, nie? Milimetry. Czekaj, muszę babę zaprowadzić. Chodź. Chodź, babo. Chodź. A tego nadal kurde George goni. Opa. Palnął kogoś. No Jezu, ta baba ciągle żółty klucz nosi, nie? Dobra, wziąłem jabłko. Chodź, typie. A. No chodź. Chodź, misiu kolorowy.
O kurde! Masz tu ducha. Myślałem, że pójdę do tego ducha, nie? Czekaj, muszę George'a dać. A kysz, szatanie! No, kto ma młotek? No, kurde, babo! Proszę nie trollować. Dobra, mojego ducha złapał. No a George go nie złapał. Żeby mu pierdzielnąć pało. Kurde, goni mnie. Ja pierdziule. Idź ode mnie. Typie. Daj mi żyć. Boże, baba tu nosi, kurde, ze sobą młotek. I nie wie, gdzie go dać. Kurde, myślałem, że tam zdechła.
Dobra.
Co?
Mam pistolet.
To dobrze.
A słyszysz mnie w ogóle?
No teraz się dobrze cię słyszę i nie zacina cię.
O, to dobrze.
Chodź, babo, chodź. Pokażę ci, gdzie użyć młotka. No chodź tu. No Jezu, co za nieogar. Chodź, babo. Dobra, to by byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Następny odcinek, jak się wam uda, wbić 3 łapki w górę. Oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem oraz komentarz. Cześć, siemanko i elo.